Gramy kulturalnie.
Gramy kulturalnie i tak dzisiaj będzie do godziny 12, bo dzisiaj sporo będziemy rozmawiać o muzyce. Między innymi dlatego, że w naszym studiu pojawiła się zapowiadana już wcześniej Justyna Biedrawa ze swoim nowym singlem pod tytułem Całkiem Dobrze. Dzisiaj między innymi o tym singlu parę słów. Dzień dobry, witaj w czwórce.
Cześć, bardzo dziękuję za zaproszenie.
No w ogóle nam jest bardzo miło, że do nas przyjechałaś. To jest w ogóle super sprawa. Wiem, że ty na co dzień mieszkasz w Krakowie albo bywasz w Krakowie, ale w ogóle to jesteś z gór.
Tak, pochodzę z Beskidów i teraz obecnie tam tak naprawdę mieszkam. Zbieram tam energię i inspirację, więc bardzo mi służy to miejsce, ale docelowo Kraków.
No to tym bardziej nam jest miło, że chciało ci się wsiąść do pociągu, założyć plecak na plecy i po prostu ruszyć do studia czwórki.
<laughs>
Dzisiaj się spotykamy, żeby porozmawiać o twoim singlu Całkiem Dobrze, a Całkiem Dobrze to jest swego rodzaju podsumowanie minionego roku, takie pożegnanie tego, co już było. Nie będziemy tęsknić za 2022.
Myślę, że nie do końca, bo gdybym miała pisać rok 2022, to jednak powiedziałabym, że był dobry. Nie powiedziałabym, nie użyłabym tego nawet bardzo dobry.
No serio?
Jakby ja patrzę, oczywiście mówię tutaj przede wszystkim o moich muzycznych <laughs> przedsięwzięciach, ale całkiem dobrze to jest chyba moja taka w ogóle forma radzenia sobie z różnymi trudnymi sytuacjami, żeby mimo wszystko powtarzać <laughs> sobie, że jest całkiem dobrze i iść do przodu.
Ja dzisiaj trochę słuchałam tej piosenki właśnie pod takim kątem, pod kątem pożegnania 2022 roku. Jeżeli ktoś obierze taką opcję, to naprawdę ta piosenka się sprawdza pod tym względem. Ale ty w ogóle masz chyba, ja nie wiem, czy to jest jakaś taka tradycja, może dlatego też pod takim kątem słuchałam tej piosenki, bo w zeszłym roku napisałaś piosenkę, która była pożegnaniem 2021 roku i przywitaniem tego nowego roku. To taki był specjalny utwór i sobie pomyślałam, Justyna Biedrawa chyba ma taką tradycję, <laughs> że co roku wypuszcza utwór, który jest pożegnaniem poprzedniego roku.
Rzeczywiście, po roku 2021 jakoś bardzo spontanicznie pojawił się ten pomysł takiego muzycznego podsumowania mojego roku. W tym roku nie. W tym roku w ogóle podsumowanie sobie zrobiłam, ale bardzo takie prywatne w moim pamiętniku, w którym zapisuję bardzo wiele myśli. Ale nie, piosenka całkiem dobrze to... Chociaż tak, zdecydowanie można, jeżeli komuś ona pomoże jakby poradzić sobie z tym rokiem 2022, to jak najbardziej można ją tak interpretować.
Miałam cię zapytać o te podsumowania. Ty w ogóle lubisz takie rzeczy? Podsumowanie, bierzemy kartkę, tabula rasa, wpisujemy, co nam się udało w 2022, co nam się nie udało i jakie mamy plany na przyszłość.
<laughs>
Masz coś takiego?
Lubię. I zdecydowanie wolę podsumowania niż na przykład planowanie i robienie postanowień. Podsumowania lubię, bo one, znaczy to też zależy. No, za mną był rok, myślę, że dosyć fajny, więc może jak są fajne podsumowania, to wtedy je lubię. Ale generalnie podsumowania są dobre, dają taki szerszy obraz na to, co się rzeczywiście udało osiągnąć.
bo w biegu czasami nie dostrzegamy pewnych rzeczy, a ja staram się jakby cieszyć nawet z małych kroków, których nie dostrzegam i takie podsumowanie zawsze mi to pomaga zobaczyć i też daje mi jakieś właśnie, powiedzmy, wskazówki na to, co mogę zaplanować na przyszły rok, czego zabrakło.
To co dobrego wydarzyło się w 2022 pod kątem muzycznym? Bo wiem, że spisałeś to w pamiętniku, wiesz, nie chcę być wścibska. To co tam w tym pamiętniku tam wypisywałeś? No nie, chciałabym wiedzieć, co dobrego muzycznie się wydarzyło.
Rok 2022, mimo że pod względem jakichś nowych produkcji nie był najlepszy, bo bardzo mało rzeczy wydawałam, ale był dla mnie ważny, dlatego że pewne rzeczy sobie musiałam poukładać w głowie, co w ogóle chcę robić, czy w ogóle chcę śpiewać, tworzyć i dlaczego chcę to robić. Ponieważ miałam czas, gdzie byłam totalnie zblokowana muzycznie przez to, że strasznie zaczęłam się skupiać na tym, czego słuchacze chcą słuchać, co ja powinnam tworzyć, co powinnam zaoferować muzycznie i zapomniałam zupełnie o tym, czego ja chcę. I to skupianie się na tych oczekiwaniach innych osób totalnie mnie zblokowało. I w tym roku sobie po prostu musiałam to jakby wszystko poukładać w głowie i doszłam do tego, że tak, najważniejsze jest to, że co ja chcę przekazać i jakaś moja intuicja, moje serce. A druga rzecz to sporo nowych kontaktów ciekawych w tym roku udało mi się nawiązać. Odbyły się też moje pierwsze koncerty autorskie. To było tak, to myślę, że jest bardzo ważne dla mnie.
No a co dały ci te koncerty? Tak jakbyś miała jeszcze o tym pomyśleć chwilę.
Po pierwsze byłam w szoku, że mam tyle materiału, <laughs> że jestem w stanie zainteresować słuchaczy przez, no tak nie wiem, półtorej godziny. To było <laughs> dla mnie też ciekawe.
Bo jeszcze trzeba dodać, że ty nie masz na swoim koncie płyty.
Nie mam, ale okazuje się, że tak.
Ale utworów masz sporo.
I więc to była taka pierwsza ciekawa refleksja po koncercie. Druga refleksja to, było to magiczne. Było to niesamowite, że na koncerty przychodzą osoby, które rzeczywiście chcą usłyszeć to, co mam do powiedzenia, do wyśpiewania i że jestem w stanie zainteresować ich właśnie swoją twórczością, nie wspierając się żadnymi coverami, więc było to niesamowite doświadczenie i bardzo motywujące.
A są już tacy, którzy znają twoje utwory?
Zdecydowanie tak, oczywiście.
No to oczywiście takich na koncertach życzę ci najwięcej, bo to zawsze jest bardzo miłe, myślę, dla artysty, jak ktoś po prostu śpiewa jego piosenkę.
<laughs>
I tak może być też, myślę, przy okazji piosenki całkiem dobrze, której teraz posłuchamy w czwórce. Justyna Biedrawa dzisiaj jest razem z nami. Za moment do rozmowy wrócimy, a tymczasem całkiem dobrze. Justyna Biedrawa, całkiem dobrze, prawda? <laughs> Całkiem dobrze to brzmiało. Justyna Biedrawa dzisiaj jest razem z nami. Posłuchałyśmy sobie tego singla. Zastanawiam się, dlaczego przy okazji tego singla we wszystkich informacjach jest, że on jest premierowy. Przecież ty masz tyle piosenek, że to nie jest żadna twoja premiera, to nie jest pierwszy utwór, który ty wypuszczasz i tylko jeden z wielu. Trochę myślałam, że to jest zapowiedź nowej płyty.
Wiesz co, no, chyba trochę różni się od tego, co wcześniej robiłam. Dla mnie jest pewnego rodzaju premierą, ale to bardziej ze względów takich może osobistych. Tak jak mówiłam, miałam tą przerwę, jeśli chodzi o wydawanie nowych rzeczy. Więc ja mam nadzieję i wierzę w to, że jest to zapowiedź jednak jakiegoś nowego etapu muzycznego. Zobaczymy, jak ułoży się ten przyszły rok, ale plany kolejne są. Co prawda na razie jeszcze nie płyta. I jeszcze miałam bardzo dużo rozmyślań na temat płyty, ale to jeszcze nie jest ten czas.
Bo może w ogóle wydawanie płyt nie jest takie najważniejsze dla artysty już w tej chwili, bo można przecież obrać chyba jakąś inną drogę, wydając po prostu single.
Zawsze wydawało, znaczy dalej wydaje mi się, że jest to jakiś tam kolejny krok i myślę, że kiedyś to zrobię, ale to tak, rola płyty teraz wygląda trochę inaczej i patrząc na moją obecną sytuację, jeszcze jakby na to moje miejsce muzyczne, to wydaje mi się, że teraz jeszcze nie ma takiej potrzeby. Rzeczywiście wolę skupiać się na singlach, ewentualnie jakiejś krótszej epce. I też obecnie działam zupełnie sama, niezależnie. I jak myślę sobie o takim przedsięwzięciu jak produkcja płyty, to wydaje mi się, że mogłoby to mnie teraz mocno przytłoczyć. <laughs> Więc
A jaka jest w ogóle historia powstania piosenki Całkiem Dobrze?
historia każdej piosenki zaczyna się <laughs> u mnie od jakiejś historii, którą chcę przekazać, od tekstów. Tekstów w szufladzie u mnie jest sporo i nie wiem, czasami to jest trochę też przypadek, która piosenka z tej szuflady wychodzi, która nie. Ta piosenka, coś w niej było, coś w niej poczułam i bardzo chciałam ją wydać. Piosenka mówi o rozstaniu. Ja o tych rozstaniach w ogóle często śpiewam i wydaje mi się, że jest to taki bardzo, to są jednak trudne tak emocjonalnie doświadczenia. Dlatego chyba mi się o tym łatwo śpiewa, bo są trudne, ale dają dobre inspiracje do piosenek. Więc no i dotyczy takiego procesu wracania do rzeczywistości, do normalności po rozstaniu. Z moich doświadczeń wynika, że nic nie działa lepiej jak po prostu czas i właśnie, żeby jakoś wracać powoli do siebie, powtarzając sobie, że idzie nam całkiem dobrze i że chyba jest to jedyna metoda, żeby poradzić sobie po rozstaniu.
Ja wiem, że ty uwielbiasz to, co robisz, kochasz to, co robisz, jeżeli chodzi tutaj, mówimy o muzyce, ale w jednym z postów napisałaś, że proces twórczy jest dla ciebie przytłaczający. I trochę się zaczęłam nad tym zastanawiać, jak to możliwe. Czy to nie jest jednak tak, że ta sama droga do celu jest dużo bardziej ekscytująca i fascynująca niż osiąganie tego celu.
<laughs> Totalnie się nadal podpisuję pod tymi słowami. To też, co mówiłam przed chwilą o płycie, że dlatego jest, myślę, że produkcja płyty na ten moment wydawałaby mi się czymś przytłaczającym, bo już teraz widzę, że praca nad singlami często jest dla mnie trudna i to wynika nie tyle z jakichś tam technicznych aspektów produkcji muzyki czy teledysków, ale moim głównym problemem jest to, że ja nigdy do końca nie wiem, nigdy do końca nie jestem zadowolona z tego, co robię, bo jakby piosenkę można stworzyć na 1000 więcej pewnie możliwych <laughs> sposobów. I ja z tym mam największy problem, że nigdy do końca nie wiem, że zawsze jest ta niepewność, ale nie wiem, czy to nie jest coś, co łączy może artystów, może inni też tak mają, no bo tak naprawdę nigdy nie wiemy, czy to już jest to.
W ogóle moim zdaniem lepiej tak nie wiedzieć. Jak ktoś, kto wie wszystko, to tak naprawdę no co, nuda, nie? A jak się nie wie, to jest w tym jednak jakiś element fascynujący.
No. Tak, ale musisz w końcu zdecydować, że okej, to jest to. To wypuszczam.
No to jest proces decyzyjny, to jest już jakby <laughs> inny etap.
Tak, to właśnie, to może tak bym podsumowała, że proces decyzyjny jest dla mnie <laughs> najbardziej przytłaczający.
Teraz zagramy Kosmitkę. Justyna Biedrawa dzisiaj jest razem z nami. No to za moment będzie też chwilę o kosmitce i no być może jeszcze pociągniemy temat procesu twórczego. <laughs> Justyna Biedrawa, Kosmitka. 24 minuty pozostały do godziny 11. To Stacja Kultura, a w niej cały czas razem z nami wokalistka, w której drzemie samo dobro. Jest relatywnie sympatyczna, o czym oczywiście możecie się przekonać, słuchając teraz czwórki. Justyna Biedrawa cały czas razem z nami. Dzisiaj rozkminiamy twoje muzyczne inspiracje, rozkminiamy to, w jaki sposób powstaje twoja muzyka, jak wygląda jej proces twórczy, który, jak sama powiedziałaś, jest dla ciebie wyjątkowo trudny. A w ogóle jak on wygląda? Masz jakieś swoje rytuały muzyczne?
No zaczyna się zawsze od słowa, więc najpierw są teksty i te teksty powstają w różny sposób. Czasami jakiś temat, jakaś emocja, czasami, nie wiem, motywacja, jakby takim zapalnikiem do tekstu może być jakieś słowo, które na przykład zobaczę i mnie zaciekawi, albo zlepek słów. I tak na tym na przykład próbuję coś budować i czasami wychodzi nic, a czasami wychodzi jakaś ciekawa historia. Więc zaczynam zawsze od tekstów, później sobie te teksty śpiewam, więc powstaje melodia. No i później już kwestie aranżacji całej piosenki to jest to w zależności od tego, z kim pracuję. Do tej pory najczęściej pracowałam z moim już długoletnim znajomym Kubą Wilkiem, który odpowiada za produkcję moich piosenek. No i tak naprawdę idę do studia i tą wizję przekazuję. Co nie zawsze jest łatwe, bo czasami tak w głowie to mi brzmi po prostu
Ja myślę, że to jest bardzo trudne. W ogóle przekazanie swojej wizji muzycznej komuś i taka nadzieja, że ktoś to zaakceptuje w 100%, no to jest trochę złudne, ale zawsze dobrze z takiej kooperatywy coś dobrego może powstać, bo ktoś też coś może dobrego wnieść, może mieć dystans, słyszy pierwszy raz, więc po prostu słyszy no, nieco inaczej.
Tak. Tak.
Ja w ogóle mam taką teorię, że każdy z nas jednak słyszy trochę inaczej, <laughs> więc myślę, że to tylko na dobre może wyjść. A ty w ogóle jesteś z rodziny muzycznej, prawda?
Tak.
Masz muzykę w genach. Jak w ogóle wyglądało twoje muzyczne dzieciństwo?
Mam muzykę w genach, mój tata jest muzykiem, więc muzyka zawsze gdzieś tam była. Podobno zawsze śpiewałam, nie pamiętam jak w najmłodszych lat, ale gdzieś tam zawsze przejawiałam artystyczne umiejętności. Grałam na skrzypcach w zespole góralskim, nawiązując do tego, skąd pochodzę. Grałam na gitarze, ale to była taka edukacja domowa, więc jakby nigdy nie byłam w szkole muzycznej, nad czym trochę ubolewam, ale to wynikało też z tego, że tej szkoły muzycznej po prostu nie było zbyt blisko.
A czego muzycznie nauczył cię tata?
Chyba takiego luzu, improwizacji. Mój tata zazwyczaj jak gra, to zupełnie gra tak jak czuje. I no, myślę, że takiego luzu i zaufania do samego siebie. Więc tak wyglądały początki i te pierwsze jakieś występy to oczywiście szkoła, konkursy recytatorskie też. To mi się jakoś też tak łączy jednak. Myślę, że w całość teraz jak na to patrzę.
A pamiętasz taki moment w swoim podejściu do muzyki, kiedy przestałaś śpiewać, a zaczęłaś traktować muzykę jako sposób wyrażania swoich własnych myśli?
Pamiętam moment, kiedy zaczęłam pisać swoje pierwsze teksty, no i więc pewnie to był jakiś taki pierwszy taki czas, kiedy pomyślałam, że może to jest to, że może pomimo, że właśnie nie mam wykształcenia muzycznego, więc nigdy nie będę jakby taką wokalistką.
Naprawdę tak uważasz?
Znaczy no nigdy nie będę, nie wiem, może zawodową, to może to jest to słowo, tak?
Mhm.
Zawodową wokalistką, którą, nie wiem, można zatrudnić na przykład do jakiejś pracy, jeśli chodzi o wokale. No i wtedy, ale właśnie, no więc wtedy pomyślałam, że może to wcale nie oznacza, że ta droga jest zamknięta, bo mogę tworzyć swoje rzeczy i tutaj już to wykształcenie muzyczne nie jest konieczne.
A jaki instrument jest twoim bazowym instrumentem, tym instrumentem, na którym powstają twoje utwory?
Gitara. Gitara.
Taka od taty? <laughs> Bo pewnie...
Taka już moja, już <laughs> mam własną, ale kiedyś od taty.
Bo to często tak jest, że pierwszą gitarę dostaje się od rodziców.
To, no tak, to na pewno. Tak. <laughs>
No to mam nadzieję, że na tej gitarze powstanie wiele wspaniałych utworów.
Tak to już jest, że podstawowym zadaniem muzyki jest wywoływanie emocji i tak na koniec chciałam cię zapytać, jakie emocje, jak myślisz, wywołuje twoja muzyka albo jakie emocje chciałabyś, żeby wywoływała?
Tutaj trochę to pytanie, wydaje mi się, że tak. Na pewno, bo w ogóle moją twórczość trochę dzielę na takie piosenki bardziej trudne, właśnie dotykające takich emocji trudniejszych, więc wydaje mi się, że one mogą tak dotykać rzeczywiście i skłaniać do refleksji. Często dotyczą one właśnie czy relacji, rozstań, o których wspomniałam, czy też tematu samoakceptacji. Więc to są takie, powiedzmy, taki dział <laughs> piosenek trudniejszych moim zdaniem. Ale właśnie chcę to balansować, więc chcę też na pewno wywoływać emocje takie radosne. Chcę, żeby muzyka bawiła. Samo to, jak widzę też, jak wyglądały te moje pierwsze koncerty, to chcę zachowywać ten balans, żeby też ludzie jakby mogli trochę odetchnąć przy mojej muzyce, uśmiechnąć się.
A w 2023 zobaczymy cię gdzieś na jakimś koncercie, na którym będziemy mogli odetchnąć i posłuchać twojej muzyki?
Zdecydowanie tak i to jest dobre pytanie. Dziękuję, że zapytałaś, bo w przyszłym roku chciałabym, to jest jakby kolejne moje marzenie, to chciałabym zagrać pierwsze koncerty już w pełnym składzie zespołu. Do tej pory moje koncerty autorskie były grane w duecie. Więc kolejny plan to jest już zbudowanie zespołu i zagranie koncertów takich jak powinny one być.
A co tam jeszcze jest na tej liście postanowień?
<laughs>
Poza koncertami.
Single, ale tutaj to jakby nie są takie konkretne, jakby pierwsze single już powstały, więc tak naprawdę one czekają, więc tego też tak konkretnie nie planuję. Jeśli chodzi o teledyski, to chciałabym przynajmniej 3 teledyski wypuścić, co może być trudne, ale jestem dobrej myśli.
No to ja trzymam kciuki za twoje plany, ambitne. No, 3 teledyski to jest konkret. No i czekam też na kolejne single. Nie powiem, że czekam na płytę, bo ja już nie mam tak, że koniecznie muszę dostać płytę, żeby słuchać jakiegoś artysty, bo Justyny Biedrawy możecie sobie posłuchać w streamingu. Tych utworów jest naprawdę bardzo dużo i pewnie gdyby Justyna chciała, to powstałaby z tego jakaś płyta, ale być może w głowie ma na razie inne plany. Justyna Biedrawa dzisiaj była razem z nami. Bardzo dziękuję za to spotkanie w Czwórce.
Bardzo dziękuję.